Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Kościół Królowej Bony zgodnie z ówczesnymi kanonami sakralnymi był świątynią orientowaną, czyli zwróconą ku wschodowi. Takie ukierunkowanie pokazywało, że lud Boży zgromadzony w kościele podczas sprawowania liturgii jest zwrócony w stronę Chrystusa wschodzącego słońca. O czym mowa? Mowa o kościele w Narwi. Ale nie o tym, który dzisiaj Państwo przyjeżdżając widzicie i zapewne często myślicie, że to jest tak stary kościół tu na Podlasiu, że może nawet starszego nie ma. Nie, ten obecny powstał trochę później, bo ten pierwszy, o którym Państwu właśnie przed chwilą powiedziałem, powstał zapewne w szesnastym wieku, chociaż tak do końca nie wiemy kiedy. My mamy dokument fundacyjny króla Zygmunta pierwszego Starego, wydanie w Wilnie dokładnie siódmego grudnia tysiąc pięćset dwudziestego ósmego roku, gdzie czytamy, że ustanowił on kościół parafialny na chwałę Boga Wszechmogącego, jego Boga Rodzicy Najświętszej Maryi Panny i świętego Stanisława pod tymże specjalnym tytułem i wezwaniem. To czytałem, to był cytat. I część historyków uważa, że też w tym czasie, czyli w tysiąc pięćset dwudziestym ósmym roku powstał kościół. Ja po przeprowadzeniu licznych badań, szukając różnych dokumentów, skłaniam się ku innej wersji, także wspieranej przez licznych historyków. Otóż wszystko wskazuje na to, że drewniany kościół parafialny został wzniesiony przez królową Bonę w tysiąc pięćset czterdziestym pierwszym roku, a właściwie został przez nią ufundowany, bo wzniesiony został przez nieznanego budowniczego. I właśnie o tym kościele Państwu przed chwilą mówiłem, czytałem. On nie znajdował się w tym miejscu, gdzie ten obecny, tylko troszkę dalej, troszkę wyżej, na takiej górce tuż nad rzeką Narew. Okazało się, że nie był to budynek zbyt solidny, bo już po trzydziestu latach wymagał on gruntownego remontu. I tutaj trochę opowieść jak z dzisiejszych politycznych czasów, bo w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku proboszcz ówczesny planował rozpoczęcie prac remontowo-budowlanych. Jednak nie mógł ich rozpocząć z powodu mieszczanina Jakuba Pawłowicza, który w tamtym czasie był wojewodą narwiańskim.
I w sposób bezprawny wyciął i wywiózł do Bielska Podlaskiego wiele cennych drzew, w tym również te, które były przeznaczone na budowę świątyni. No dzisiaj mielibyśmy komisję śledczą, wtedy nie wiem, jak sobie z tym poradzono, ale po trzech latach w innym lesie znalazł się budulec i kościół uzyskał generalny remont. Na początku osiemnastego wieku znajdujemy coraz więcej zapisów, że no, świątynia ta właśnie pierwsza była i w złym stanie technicznym, i była za mała, więc poruszano potrzebę wybudowania nowej, większej, bardziej okazałej. I mimo że ta pierwsza, wiemy, że pochodziła z roku tysiąc pięćset czterdziestego pierwszego, a tej nowej nie wiemy, kiedy powstała. Wiemy tylko, że w roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym nowy, okazały kościół już istniał. To jest właśnie ten kościół, który Państwo widzicie dzisiaj. To świątynia, która jest jedną z największych drewnianych, sakralnych świątyń w województwie podlaskim. Stanowi ona naprawdę prawdziwy klejnot architektury barokowej. Dwuwieżowa fasada, która była inspirowana monumentalnymi kościołami murowanymi, była świadectwem tej tradycji i chęci pokazania polskości tych ziem, co było oczywiście bardzo ważne w czasach rozbiorowych, porozbiorowych, stanowiło istotny argument. Dzisiaj sam kościół, jeśli Państwo byście do niego weszli do środka, to zobaczycie, pokryty jest w całości właściwie polichromiami, na drewnie, nie na tynku, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni. Piękne ikony, piękne malowidła, bardzo ciekawe rzeźby. To wszystko powoduje, że gdy wejdziemy do środka, czujemy się, jakbyśmy się przenieśli o te sto, dwieście czy nawet trzysta lat do tyłu. Tam zobaczymy jeszcze szalówkę, która nie była tak jak dzisiaj przygotowana w tartaku, tylko była siekierką ciosana, żeby uzyskać te płaskie powierzchnie. Tam znajdziemy jeszcze mnóstwo miejsc, gdzie były elementy łączone bez gwoździ. Tam znajdziemy dużo rzeczy, które na pierwszy rzut oka wyglądają jak po prostu kawałek starej chaty, ale jeśli cofniemy się, to zobaczymy, że każdy element jest pięknie wkomponowany w cały kościół. Kolejny zabytek, który chciałbym, żebyście Państwo obudzili, bo przejeżdżając w Narwi przy tym kościele, warto nie tylko zachwycać się jego tą okazałą, wielką, tak jak powiedziałem, jedną z największych na Podlasiu brył, budownictwa drewnianego, ale żebyście Państwo też znaleźli czas i zaszli do środka. A może uda Wam się porozmawiać z proboszczem, bardzo sympatycznym człowiekiem, który Was zaprowadzi na wieżę albo zaprowadzi Was w takie miejsce, gdzie została wykonana dobudówka, bo zobaczycie, że pierwotnie te baszty, one jeszcze bardziej wystawały z bryły kościoła. Ktoś później zabudował ten fragment i z zewnątrz nie widać takiej jakby ślepej ściany, a tam jest kilka metrów, gdzie wchodząc do środka, tam się dopiero czuje historię. Tam są te stare belki, których nikt do tej pory nie dotykał. <laughs> Czasami nawet z pajęczynami i bardzo dobrze, bo to zabytek naprawdę niesamowicie, może nie magiczne, ale historyczne miejsce. Budzimy zabytki i ten kościół obudźmy też.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.